Drogi pamiętniku, przez wiele dni zastanawiałem się, czy powinienem się zacząć. Ostatnie dni były ciężkie i trudne do zaakceptowania nowej rzeczywistości, w jakiej się znalazłem. Chciałem prowadzić spokojne życie, znaleźć jakąś pracę inną niż w fabryce, która odpowiadałaby mojej wiedzy z budownictwa i architektury. A co mnie spotkało? Rozpętała się nowa wojna, więc zaciągnąłem się do armii. I co z tego wyniosłem? Ból i cierpienie towarzyszy broni i niewinnej ludności. A to wszystko w imię idei republiki i chęci obrony domu. Przez to wszystko mój własny dom, moje miasto, w którym się wychowałem, padło ofiarą tej wojny. Domy stanęły w ogniu, mury runęły, a tych, których znałem, już najpewniej nie zobaczę. Nie pamiętam, co działo się w trakcie walk, ale wiem, że gdy obudziłem się po drugiej stronie zatoki, mogłem jedynie bezczynnie oglądać, jak miasto płonie, a w oddali grzmiały strzały artylerii. Nie da się zapomnieć tego widoku i zapachu dymu tak łatwo. Nawet teraz, przy ognisku, trudno mi oderwać wzrok od ogniska. Całe szczęście nikt inny tego nie słucha. Przez wiele dni podróżowałem sam. Lecz dwa dni temu poznałem grupę osadników, którzy mieli w planach osiedlenie się i zaczęcie nowego życia. Może to moja szansa na nowy początek? Nie mówiłem im mojej przyszłości. Nie mam zamiaru tego robić, nawet tego wspominać. Gdy tylko się osiedlimy, chowam mundur i swój dziennik przed światłem dziennym, a ten będę kontynuować. Mam tylko nadzieję, że wszystko się ułoży. Kogo niesie o tej porze?
Jasny pierun, robienie tego to jest masakra. Chyba nigdy więcej tego nie zrobię.